Alleluja! Witam Cię w kolejnym odcinku z Jezusem w świat. Yy, można dzisiaj w Ewangelii usłyszeć takie słowa. Nie zostawię was sierotami. Yy, kochani, sierota to ten, który stracił swoich rodziców. Jeśli stracił tylko matkę, mówimy, że jest półsierotą, albo ojca, mówimy, że jest półsierotą. Jeśli stracił obydwoje rodziców, mówimy, że jest sierotą zupełnym. Yy, I funkcjonuje to też w innych postaciach. Sierota to ten, który nie umie sobie poradzić z życiem, jakiś fajtłapa, ktoś niezdolny życia. Ale sierota to także ten, który nie jest kochany, który jest odrzucany, ma trudne doświadczenie odrzucenia. Jan Paweł drugi, którego widzimy pomnik w oddali, miał też takie doświadczenie. Jak miał dziewięć lat, zmarła mu matka, która miała czterdzieści pięć lat, była chora, ciężko chora przez cały czas. Jak miał dwanaście lat, zmarł jej, jego brat. Miał wtedy dwadzieścia sześć lat, to młody lekarz. I jak miał dwadzieścia jeden lat, zmarł mu ojciec. Trudny czas. Miał także siostrę, która umarła od razu po porodzie. I tak naprawdę miał takie doświadczenie bycia sierotą. Ale właśnie wtedy, gdy miał dwadzieścia jeden lat, gdy zmarł mu tata, ogłosił Jezusa swoim ojcem i Maryję swoją matką i nazwał Totus Tuus, cały twój. Ten tytuł towarzyszył Maryi, jego matce, aż do jego końca pontyfikatu, aż do śmierci. I może ty czujesz się sierotą. Nagrywam to, ten filmek dzisiaj przed naszym kościołem. Stoją tu ludzie bardzo uwrażliwieni na to, że nie mogą wejść do kościoła, zrozumiałe, poniżeni, osamotnieni, sieroty. Bez nas. Mają pretensje do kościoła, do nas, zrozumiałe. Może ty czujesz się sierotą. I uczucie bycia sierotą prowadzi do uzależnień, może nałogów, alkoholizmu, może uzależnienia od seksu, internetu, od porno, od może komórki, pracoholizmu. Nie poddawaj się. Jezus nie zostawił nas sierotami. On nas kocha, pragnie twojej miłości. Pozwól Mu dziś być twoim ojcem. Pozwól Maryi być twoją matką. Nie uciekaj od tego. Jeśli uciekasz, my jesteś w wielkim niebezpieczeństwie. Bóg nie zostawił nas sierotami. Dlatego, kochani, można powiedzieć odpowiedzialnie, Bóg tak cię kocha, że nie ma na świecie sierot. Nie ma. Ja jak przeżywałem swoje doświadczenie osierocenia, wpadłem w różne nałogi, Bóg mnie wyzwolił. Dziś chcę żyć inaczej. On mnie kocha. Nie jestem sierotą, choć moi rodzice już nie żyją.
Dlatego Bóg Cię błogosławi, ja Cię błogosławię i odwagi. Na świecie nie ma sierot, bo Bóg i Maryja Cię kochają. Z tą miłością idziemy w świat. Alleluja! Błogosławionego dnia, świętego dnia. Niech Cię Bóg błogosławi. Spotkamy się na Eucharystii w Kościele. Nie tylko przez internet, ale z żywym Jezusem. Alleluja!